Well, what shall we talk about? Hmm?
Wipe his temple off the face of the earth.
Welcome back, Commander.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Państwem gra Command and Conquer Remastered. Okej. Mamy niewielką armię. Jeśli w ogóle można nazwać to armią. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Kojarzę tą misję i początek jest dosyć paskudny. Tam do pewnego momentu, bo trzeba się bronić i tak dalej, nie? Bo oni mają przewagę liczebną i to mocną. Ale później już będzie raczej z górki. Dobra, odkrywamy tu teren. Dobra, lecimy dalej tym motorkiem. Spokojnie. Zobaczmy, co tu jest. Nic nie ma, dobra. Przesuńmy trochę te nasze pojazdy. Ups. Jak to zrobić? One muszą po prostu wyjechać, bo blokują nam drogę.
Okej. Teraz robimy taki myk, że te pojazdy, mamuty, muszą ścigać ten motor. A tą armią przechodzimy szybko na drugą stronę.
Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Moving out. Yes, sir. Acknowledged.
I no prędko.
Affirmative. Yes, sir. Moving out. Unit moving out. Acknowledged. Yes, sir. Moving out. Awaiting order. Acknowledged.
Takie triki niestety trzeba na początku zastosować
Affirmative. Yes, sir. Moving out. Affirmative.
i zrobić tak, żeby później te mamuty przestały atakować.
Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Moving out. Affirmative.
Dobra, powrót.
Affirmative. Affirmative. Yes, sir.
Okej.
Yes, sir. Moving out. Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
Niech sobie on tutaj będzie.
Yes, sir. Affirmative.
A my odkrywamy dalej teren. No mówię, początek jest paskudny. A to jeszcze nie koniec, że tak powiem, problemów.
Yes, sir. Affirmative. Affirmative. Affirmative.
Dobra, odkrywamy tutaj terenik. Powoli, powoli. Ten oby się zatrzymał, w co wątpię.
Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Moving out.
Dobra, tu odkryliśmy.
Moving out.
Spadamy.
Moving out. Affirmative.
Mam nadzieję, że nas ścigać nie będzie. Ten jeden mamut chyba dał sobie spokój, ale nie jestem pewny.
Affirmative. Moving out. Yes, sir. Moving out. Acknowledged.
Moving out.
Niewiele tu jest złóż.
Affirmative. Moving out.
Z tego co widzę.
Unit reporting. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Moving out. Moving out. Affirmative.
Średnio to widzę. No nie, zatrzymajcie się, bo nie będziemy mieli szans. Dobra, odkrywamy teren. Nie no, niech nie jadą, bez jaj.
Yes, sir. Moving out. Acknowledged. Moving out. Moving out. Moving out.
Gdzie są jakieś złoża jeszcze?
Moving out. Acknowledged. Moving out. Yes, sir. Affirmative.
Tylko tyle tych złóż?
Yes, sir. Affirmative.
Trochę słabo. No nie, nie jedźcie, please.
Yes, sir. Moving out. Yes, sir. Moving out. Yes, sir.
To jest jakaś masakracja, nie?
Moving out.
Się uparli.
Moving out. Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Moving out. Acknowledged. Affirmative.
Gdzie są złoża? Tu.
Moving out. Yes, sir. Yes, sir. Moving out.
No nie, jadą, no. Trudno.
Yes, sir. Moving out. Yes, sir. Affirmative.
No i kolejny mamut.
Yes, sir. Yes, sir.
Nie no, super.
Unit report. Yes, sir.
Z jednym sobie poradzimy. Ale z resztą?
Unit reporting. Moving out. Waiting order. Yes, sir.
Nie wiem, co zrobić.
Yes, sir. Moving out.
Chyba że one tylko patrolują.
Yes, sir. Moving out.
Co raczej nie wydaje mi się.
Moving out. Moving out. Moving out. Moving out. Unit reporting. Acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
Choć może? Nie.
Acknowledged.
Dobra, jak ten jeden pojedzie, to to załatwimy.
Unit reporting. Acknowledged.
Tego jednego.
Yes, sir. Affirmative. Moving out. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
To jakaś masakracja, jeszcze czołgi tutaj.
Waiting order. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir.
No nie mamy szans. Nie no, w sumie jakieś są.
Yes, sir. Yes, sir.
Reporting.
Unit lost.
No nie.
Reporting. Yes, sir. Yes, sir.
No szybciej. Dobra.
You got it. Moving out.
Powiedzmy, że się udało.
Vehicle reporting. Moving out.
Ale tylko na chwilę.
Yes, sir. Affirmative.
New construction options.
Yes, sir.
Building.
No i teraz zaczyna się taki trochę też trudny moment kolejny. Przetrwania i budowania armii.
Construction complete. New construction options.
I ogólnie bazy. Rafineria to jest podstawa.
Building.
Tu musimy mieć co najmniej dwie rafinerie, nawet trzy. No i teraz tylko bronić się, bronić się, budować, budować, bronić się i tak przez jakiś czas.
Construction complete. New construction options.
Niech sobie patrolują te dwa pojazdy. One tu pilnują tych złóż. Najpierw te złoża wykorzystamy. Dobra. Teraz czekamy, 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 jeszcze raz czekamy. Idą. Piechota.
Yes, sir.
Oni tak będą atakować, krążyć.
Moving out. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir.
Unit lost.
No niestety straciliśmy jednostkę.
Yes, sir. Acknowledged. Affirmative.
Zdarza się.
Building.
Kolejna rafineria. Musimy mieć szybki dostęp do kasy, do Tiberium. Bez niej nic nie zrobimy. I potem jak zbudujemy jakąś w miarę bazę i armię do obrony przede wszystkim, to potem obrona w postaci budowli.
Construction complete.
Building.
Kolejny budynek, ręka Nod.
Construction complete.
Yes, sir. Acknowledged.
New construction options.
Dobra. Prąd.
Building.
Bo jest istotny.
Yes, sir. Affirmative.
Abyśmy mieli teraz długi czas spokój. Niestety te budynki niektóre długo się budują, jak wiecie.
Construction complete.
Musimy tu obserwować teren. Co się dzieje. Dobra, lotnisko polowe.
Building.
Żeby móc zbudować armię. I tak po trosze. Na pewno nas będą atakować też lotnictwem, więc sami będziemy musieli zbudować, czyli wyrzutnie rakiet ziemia-powietrze. Ze dwa obeliska światła. Centrum łączności, żebyśmy widzieli, co się dzieje, czyli mapę. No i dzięki niej dodatkowe budowle.
Repairing.
Tak jak mówiłem już nie raz, Brotherhood of Nod, jeśli chodzi o kampanię, to są trudniejsi do rozegrania. Mam na myśli kampanię. Jak sami widzicie, takie podchody partyzanckie, jakieś elementy. Owszem, jest e, też budowanie baz, wojska, ale w mniejszym stopniu w porównaniu do G D I. Idą.
Waiting order. Moving out.
Construction complete. New construction options.
Yes, sir. Affirmative. Moving out.
Idą naokoło.
Building.
Waiting order. Yes, sir.
Dobra, co dalej?
Construction complete. Building.
Niech będzie to.
Building.
Unit reporting. Moving out.
Construction complete. Reinforcements have arrived.
Mogłem tu postawić, ale już trudno.
Construction complete. Building. Building.
Niech będzie centrum łączności.
Reinforcements have arrived.
I armię jakąś powolutku do obrony.
Waiting order.
Construction complete.
Yes, sir. Moving out. Unit reporting. Affirmative. Vehicle reporting. Moving out.
Reinforcements have arrived.
Yes, sir.
Co wy kombinujecie?
Unit reporting. Yes, sir. Unit reporting. Yes, sir.
Building.
Damy radę, musimy.
Moving out. Yes, sir.
Nie ma innej opcji.
Construction complete. Cannot deploy here.
E, dobra, mamy mapę.
New construction options.
Waiting order. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Construction complete.
Czołg jakoś przyjechał.
Building.
No i możemy budować obronę.
Construction complete. Reinforcements have arrived. Building.
Unit reporting. Moving out.
Reinforcements have arrived.
Nie no, więcej was nie było.
Construction complete.
Acknowledged. Yes, sir.
Ja potrzebuję te złoża, panowie, więc was usunę. Nie będziecie mi patrolować.
Reinforcements have arrived.
Przykro mi.
Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
Obeliski Z dwa. I będzie ok. Potem jeszcze Z dwa, trzy, tak jak mówiłem, wyrzutnie rakiet.
Yes, sir.
Uuu.
Affirmative. Yes, sir. Moving out.
No szybciej buduj ten obelisk.
Building.
Z miotaczami tutaj ten czołg zapalający jest podstawa, bo piechota może nam wszystko w mig rozwalić.
Construction complete. Building. Reinforcements have arrived.
Yes, sir. Acknowledged.
Our base is under attack.
Wow. Już działem jonowym od razu naparzają.
Construction complete. Building.
Moving out.
Dobra, prąd, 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 bo bez tego lipa.
Building. Reinforcements have arrived.
Idą z tej strony, więc tutaj trzeba będzie po przeciwnej postawić obelisk.
Construction complete. Building.
Widzicie, coraz częstsze te ataki.
Reinforcements have arrived. Construction complete.
Oczywiście z ich strony, nie? Ale obelisk robi swoje.
Construction complete.
Budujemy kolejny.
Building.
Obrona.
Reinforcements have arrived.
Tu postawimy koło, ręka notę.
Building.
Powolutku, powolutku. Armia nam się jakoś będzie deklarować. O, ten pojazd maskujący zbudujemy, żeby odkryć bazę.
Construction complete. Building.
On jest dosyć drogi, no ale co zrobić?
Reinforcements have arrived. Construction complete. Building. Reinforcements have arrived.
A właśnie, może odkryjemy jeszcze tutaj teren.
Construction complete. Construction complete.
O, jest obelisk.
Building.
Super.
Reinforcements have arrived.
Dobra. To odkrywamy. O, pięknie, są złoża. I like it.
Construction complete. Building.
Takie coś to ja lubię.
Our base is under attack.
O, o.
Unit lost. Reinforcements have arrived.
Dobra. To trzeba.
Building. Insufficient funds.
Widzicie, mówiłem, że będą wszelkimi sposobami robić różne rzeczy,
Repairing.
żeby tylko tutaj udupić naszą niewielką armię. Jak nie lotnictwo, to coś innego, nie?
Affirmative.
Construction complete.
Moving out. Affirmative. Moving out. Affirmative. Moving out.
Dobra, tu mamy odkryty terenik.
Affirmative.
Reinforcements have arrived.
Moving out.
Działamy dalej.
Affirmative. Moving out.
Kolejne złoża. Super.
Moving out. Affirmative. Moving out. Moving out.
Trochę tego jest.
Affirmative. Moving out.
I bardzo dobrze.
Moving out.
Ech, lotnictwo.
Affirmative.
Construction complete.
I to mnie się nie podoba.
Moving out.
Ale wiem, co zrobimy. Tu go ściągniemy. I nasze rakietowce.
Yes, sir. Yes, sir.
No.
Unit reporting. Moving out.
Dobra, teraz tym.
Moving out.
Hajcu mało. Tu się prawie kończy.
Affirmative.
Tiberium rzecz jasna, ale tu jeszcze jest.
Acknowledge. Affirmative. Moving out. Acknowledge.
Damy radę, musimy.
Acknowledge. Affirmative. Acknowledge.
Czołg.
Moving out. Acknowledge. Moving out. Affirmative. Acknowledge. Affirmative. Moving out.
Tu jeszcze jest złoże. Super.
Affirmative. Acknowledge.
Będzie dobrze. Musi. No takie bez sensu tu wjazd i nie wiem. To tak na darmo. Tak dla picu.
Moving out.
Coś wolny ten pojazd.
Affirmative. Acknowledge.
Może po aktualizacji coś zrobili? O, jeszcze tutaj. Tiberium. Pięknie.
Acknowledge. Moving out.
Pilnują go. Ha.
Acknowledge.
Niech sobie pilnują.
Moving out. Moving out. Acknowledge. Moving out.
Building.
Moving out. Affirmative.
A my na spokojnie odkrywamy teren.
Moving out.
Teraz tak, ty, tu.
Moving out.
Dobra, ten tu. O, wrogi. Uuu. Nie będziesz mi zabierał Tiberium. Wiem, rzucą się zaraz na mnie.
Construction complete.
Yes, sir. Yes, sir.
No ale nie będzie mi zabierał Tiberium.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Moving out.
Nie ma mowy. Nie ma takiej opcji.
Yes, sir. Affirmative.
Our base is under attack.
Yes, sir.
Repairing.
Unit reporting. Yes, sir. Acknowledged.
Co wy chcecie, chłopaki?
Yes, sir. Affirmative.
Przykro mi.
Moving out.
Wow, wow, wow. Się rozszalałeś, pojeździe.
Moving out.
Building. Building.
Ten Harvard tu.
Yes, sir. Moving out.
Repairing.
Myślę, że jeszcze z wyrzutnia rakiet jedną tą ziemię powietrze zbudujemy.
Construction complete. Building.
Ale to spokojnie.
Construction complete.
Armię już powoli
Yes, sir.
Reinforcements have arrived.
będziemy szykować.
Building.
Gdzieś powiedzmy, no nie wiem. Niech będzie tu.
Reinforcements have arrived. Construction complete.
Bo wkrótce ona zaatakuje.
Building.
Yes, sir. Affirmative.
Chyba nazbieramy jeszcze na jedną rafinerię.
Reinforcements have arrived. Insufficient funds.
No pewnie, że środków brakuje.
Yes, sir.
Żołnierz się spalił od Tiberium.
Affirmative.
Co, patrolling? Nie. Oby nie.
Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Waiting order. Affirmative.
No, obeliski do działa.
Our base is under attack. Construction complete.
Okej. Dobra nasza. Bynajmniej na razie.
Reinforcements have arrived.
Unit reporting. Affirmative. Yes, sir. Moving out.
Okej. Ja myślę, że to jest dobry moment, aby zakończyć w tym momencie odcinek. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!